Jak widzicie, kolejny nasz wyjazd wędkarski. Andrzej prowadzi. Ostatnie nasze 4 wypady na spinning. Andrzej się śmieje. Z sukcesem niestety nie możemy nazywać. Byliśmy 4 razy na wypadzie 6-7 godzinnym i powiem wam, że tyle ryb to jeszcze żeśmy nie naharatali nigdy, jak to się mówi. Po jednym okoniku 15-centymetrowym, a byliśmy 2 razy na rzece Odrze, raz na wodzie 100-hektarowej, no i raz na takiej małej 10-hektarowej PZW. Andrzej, nie uśmiechaj się, tylko zezlawaj tu jak w sądzie.
No niestety, niestety tak było, ale wierzymy, że następny wypad spinningowy to już tam coś nam się uda złowić. Jest to trochę, kurde, no... Nie powiem, że przykre, bo na ryby jak się jedzie, to wiadomo, to sama radość, ale <laughs> jak się chodzi przez parę godzin i złapiesz jednego okonka, no to trochę tak mieszane uczucia, ale dobra, nie poddajemy się, wierzymy w to, że następny wyjazd będzie lepszy.
No wierzymy, że ruszy sezon wreszcie szczupakowy, sandaczowy i te rybki jednak, pogoda się zmieni, będzie cieplej, nie będzie tych skoków temperatur i rybka będzie brała.
No przede wszystkim.
A jak będzie brała, pokażemy wam w następnych filmach, a jak dzisiaj, to zobaczycie później. Andrzej przygotował zanętę, a teraz przygotuję koszyk do nęcenia. Dzisiaj krótkie łowienie, bo 3,5 godzinki.
Branie. Któryś z naszych kolegów ma tam branie. Fajnie.
To znaczy, że coś się dzieje.
Może nas woda też obdaruje jakimś braniem.
No kurde, to trochę krótko, ale musi coś dać.
Zobaczymy.
Dobra, no i teraz już zarzucamy kijek. Andrzej ma branie.
O, wiesz.
Chcieliśmy leszcze i leszcze mamy.
No, dokładnie.
O, już taki, można powiedzieć, przyzwoity. Daj, przytrzymam.
No.
I zobaczcie, mamy leszczyka i jak zwykle do wody z nim.
Zwracamy mu wolę.
O, i ładnie sobie odpływa.
Jeszcze jak?
No i jak tam? Zdobywca pierwszej ryby?
Szkoda, że nie karp.
<laughs> No, jak były karpie, to szkoda, że nie leszcz. No i my tak zawsze niezadowoleni do końca jesteśmy.
Ale to tak jest zawsze.
<laughs> No i woda nam się otworzyła.
Kolejnym leszczem.
Kolejnym leszczem o podobnych gabarytach.
A tak wisi na koniuszku.
No i niech sobie wisi. Tu go zaraz odczepimy. Daj, ja ci przytrzymam, żebyś spokojnie mógł.
Wisi tak na samym koniuszku.
Żebyś to mógł spokojnie zrobić. Andrzejowi trochę niewygodnie, bo wędkę ma jeszcze. Ale jak widzicie,
Poszło to sprawnie.
poszło sprawnie. Oddaję wędkę. Ja mówię wędkę podbierak.
Podbier.
Bo to wiecie, zasada stara jest, że to musi tego, niech on dojdzie do siebie. No i sobie poszedł.
Trzeba <laughs> było go zmotywować, chyba mu się spodobało nasze towarzystwo.
No coś dziwnie, że tak nie? Długo dochodzi do siebie, bo przez szybki hol to tego nie powinno być.
Nie no, wiesz, to jeszcze jest taki okres, gdzie one są takie trochę może i przymulone.
Ospałe.
No, ospałe.
Ale jak widzicie jedna rzecz. Andrzej ma żółte, a ja mam pomarańczowe.
Mhm.
Ostatnio nam brały pomarańczowe, a dzisiaj się okazuje, że żółte są lepsze.
No.
Będę musiał przejść na żółty.
No, może tak być.
Nie ma wyjścia, bo Andrzej już ma długie branie.
Może tak być.
Trzeba jakieś wnioski wyciągać.
Trzeba to skorygować.
Pogoda się fajna zrobiła, siedzimy z Andrzejkiem. Jak zwykle wiecie, dialog wędkarzy o tym, o czym może być? O tym, co się dzieje u nas, nie? W jakim to kierunku idziemy, te wędkarstwo nasze zmierza. Z rybkami coś początkiem roku słabo.
Znaczy u nas chyba nie, nie? Bo nam tak nieźle poszło.
No, ale generalnie nie.
Dzisiaj zmiana miejsca. Na razie dwa leszczyki. Słuchajcie, ale i tak nie możemy się doczekać naszego spinningu.
Wracamy do niego po raz drugi, ale wiecie, no coś jest nie tak.
Ale nastawiamy się teraz znowu z Andrzejem, taktykę opracowujemy na przyszłą sobotę. Gdzie pojedziemy, na co będziemy łowić. Mamy trochę czasu, bo jak mówię, z braniami rewelacyjnie nie jest. Przyjechaliśmy nad wodę o brzasku, ale powiem wam, że miejsc wolnych jest bardzo mało. Wszyscy porozbijani. Te najlepsze miejsca, jak to się mówi, pozajmowane.
Ale z rybką też ciężko, nie? Przed chwilą rozmawialiśmy z kolegą, mówił, że tam 3 dni, 2 noce i 3 leszcze, także mówi Jurkowi, to i tak jeszcze nieźle u nas to wygląda, po 2 godzinach 2 leszcze, co prawie jakieś potwory, ale takie leszczyki także,
No. No. Ale są. Jak to mówię, rączka rybką śmierdzi.
ale są i słuchajcie, no i cały czas mamy tu takie rozmowy, no. Umawiamy się cały czas już na przyszły tydzień pod kątem tego spinningu, tak jak powiedziałem na początku, nie możemy się już tego doczekać i tak wierzymy w to, że tam coś, no, że tam coś się ruszy, nie? Że coś tam uda nam się złapać. Będziemy się nastawiać na okonie, na moje ulubione ryby. Jak nam to <laughs> wyjdzie, jak nam to wyjdzie, zobaczymy.
No i tak zastanawiałem się, czy one jeszcze pływają, nie? Bo Andrzej mówi tam, łowiliśmy takie małe, to już powinny trochę podorosnąć.
Znaczy to były, tak, to były takie okonie już w granicach 24-25 centymetrów, to wiecie, rok, dwa, trzy i ten okoń troszkę tam sobie podrośnie, tylko że jest następna kwestia, czy znowu ktoś tego już gdzieś nie wytargał, no i <laughs> wylądowały na patelni.
O ile ich nie pozabierali, nie? Najgorszej sytuacji dla nas, nie?
No.
Bo mówimy, te rybki, tym bardziej, że to konie bardzo długo rosną, nie? Wszyscy o tym wiemy, że to nie jest ryba, która ma szybki przyrost masy ciała, fajnie walczy
No. Piękna ryba, piękna ryba, uczy kreatywności, bo to on jest jednego dnia jest w jednym miejscu, jednego dnia jest w drugim miejscu. Dzisiaj bierze na to, za 10 minut już mu ta przynęta nie pasuje, trzeba coś zmienić, trzeba mu coś innego dopasować, także uczy to kreatywności. Nie jest to takie nudne te wędkowanie i te łażenie za tym okoniem. Tam cały czas trzeba coś kombinować, cały czas trzeba coś zmieniać, żeby tą rybkę do tego brania gdzieś skusić.
i nie będziemy, jak to się popularnie mówi, wam ściemniali. Zaglądamy na nasze szczytóweczki co jakiś czas, także nie dziwi. I wędkujemy dalej. No i braneczku Andrzeja kolejne. No dzisiaj widzę, że zaczyna mi pomału lanie sprawiać, bo u mnie nic. Kombinuję, ale coś u mnie nie chcą tak podejść jak do Andrzeja. A Andrzej rybka za rybką.
A gdzieś pewnie jakieś miejsce się trafiło, wiesz?
To się tak mówi, jak się chce kogoś pocieszyć. <laughs> Andrzej inteligentnie próbuje mnie tu.
Nie, słuchajcie, między nami nie ma tam jakiejś rywalizacji, to nie o to chodzi. To przyjeżdżamy na ryby, żeby tam się pobawić, żeby...
Ja się śmieję jak zawsze, wiecie. Coś tu trzeba pożartować, bo to nie może być takie jak ten. Daj, przytrzymam ci, żebyś mógł ją spokojnie wyhaczyć. Czekajcie, podniosę Andrzejowi trochę wyżej. O. Andrzej ją odczepi. Nie będziemy brali na matę, bo to szkoda tego śluzu ruszać, tego wszystkiego.
Mhm.
Przekażę mu pałeczkę.
Tak.
Tak, żeby nie było, że on łowi, a ja wypuszczam.
Czekaj, niech ten kolega nam się...
O, a ten jest już inaczej, widzicie, żywy całkowicie. Nie chciał poleżeć, poodpoczywać. Widać, że nie leniuch. I zobaczymy, jak będzie dalej.
Dokładnie.
No.
No, leszczyk.
Zobaczcie, taki fajny leszczyk.
Mhm.
40 parę centymetrów.
Mhm.
Kolejny.
Kolejny.
Jak to mówią, rączka rybką śmierdzi. I to najbardziej my lubimy jako wędkarze. Żeby przyjechać, posiedzieć, pożartować, pośmiać się, popodpuszczać jeden drugiego.
Dokładnie. Przy okazji jakąś rybkę złowić.
No i rybkę złowić i żeby czas mile spędzić. I wypuszczamy. Pomału kończymy nasze wędkowanie. Dzisiaj dosyć takie krótkie, 3,5 godzinne, bo będziemy mieli teraz, wiecie, pracę nad naszym łowiskiem, dlatego przyjechaliśmy dzisiaj tutaj, nie próbując spinningu.
Słyszymy już w oddali naszego prezesa, także już jest. I będziemy się pomału zwijali.
Rybek trochę żeśmy złapali, trochę, no parę sztuk żeśmy złapali. Także nie wracamy o kiju. No i do zobaczenia do następnego filmu.
Do zobaczenia nad wodą. Trzymajcie się, cześć. Cześć wam.